Schematem jest schemat brak przyimka plus osoby równa się wie. Zdanie. Marek idzie do domu. Marek to naturalnie osoba. Marek idzie do domu w języku niderlandzkim to Marek gaat naar huis. Jak zapytać, kto idzie do domu? Patrzymy naturalnie na schemat. Brak przyimka plus osoby równa się wie, czyli wiemy, że nasze zdanie zacznie się od zaimka pytającego wie. Kto idzie do domu w języku niderlandzkim to wie gaat naar huis. Kolejny przykład to ja widzę mojego ojca. Mój ojciec to naturalnie osoba, czyli mijn vader. W języku niderlandzkim ja widzę mojego ojca to ik zie mijn vader. Jak zapytać, kogo widzisz? Naturalnie patrzymy na schemat. Brak przyimka plus osoby równa się wie. Czyli pytanie zacznie się od zaimka pytającego wie. Kogo widzisz w języku niderlandzkim to wie zie je? Kolejny przykład to Leszek ma klucze. Leszek to osoba. Naturalnie Leszek ma klucze w języku niderlandzkim to Leszek heeft sleutels. Jak zapytać, kto ma klucze? Naturalnie patrzymy na schemat. Brak przyimka plus osoby równa się wie. Kto ma klucze w języku niderlandzkim to wie heeft sleutels.